Jesteśmy niebezpieczni, e, jesteśmy groźni i jesteśmy wspaniali. Także, także to, to jest tak troszeczkę, że rzeczywiście wielu moich uczniów w tej chwili jakby służy w jednostkach specjalnych, czy to jest jednostki antyterrorystyczne, czy, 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 czy to są jednostki Wojska Polskiego. I oni tą miłość gdzieś tutaj po prostu załapali. Tą miłość do takiego wizerunku silnego mężczyzny, który opiekuje się po prostu rodziną, a co za tym idzie, no broni tą rodzinę. No a skoro broni, to w każdym kraju potrzebny jest żołnierz, policjant e, i ochroniarz, nie? No i ojciec także, nie? Prawda, Zosiu? No.
To jest teraz życie dla mnie. Tutaj praktycznie po szkole od razu na matę siedzę i trenuję. I tylko to, nie mam czasu na spotykanie się z znajomymi, bo wybrałam właśnie życie na macie.
Jestem uzależniony od tego i to nie do końca też jest dobre. Wolałbym, wolałbym mieć większy dystans do, do jiu-jitsu, nie, nie podchodzić do tego emocjonalnie, ale ja w tej chwili już tego nie potrafię i, i ja źle się czuję, ja się źle, źle się czuję, kiedy nie przyjdę na matę. A czasami to jest dobre odpocząć sobie, właśnie zrobić ten luz, żeby, żeby jednak, jednak nie było tego uzależnienia. Nazywam się Mariusz Linke, jestem posiadaczem czarnego pasa brazylijskiego jiu-jitsu pierwszego stopnia.
Nazywam się Paweł Jóźwiak, jestem, można powiedzieć, trzydziestosiedmioletnim fascynatem sportu walki. Zacząłem w wieku piętnastu lat, w tej chwili mija mi ponad dwudziestka.
Nazywam się Ania Pawlak, jestem z Poznania, mam piętnaście lat, a sztuki walki trenuję od dwóch lat.
Spotykamy się z tym, że przychodzą mamy z synami, mamy z córkami, ojcowie, ojcowie z, z synami czy też z córkami. Ostatnio właśnie będąc tutaj dwa tygodnie temu na, na stażu, nadałem niebieski pas, niebieski pas synowi, a belki na niebieskim pasie jego ojcu.
Także to, to, takie rzeczy, takie rzeczy to są, to, to są to prawdziwe mistrzostwa świata, gdzie mówię, no nie tylko wynik sportowy się liczy, liczy się to, że można fajnie, fajnie i kreatywnie spędzić czas na macie.
Jesteśmy rodziną i świadomie używam tego słowa, bo ono oddaje tak naprawdę to, co tu się dzieje. I to jest wyjątkowe.
Tutaj jakoś się tak fajnie ułożyło, że tutaj właśnie poznałam praktycznie prawdziwych przyjaciół.
Ja się dobrze czuję, ja się dobrze czuję wśród ludzi, którzy tu trenują. Większość, dużo z nich jest przy, moimi przyjaciółmi, natomiast, natomiast prawie wszyscy są moimi dobrymi znajomymi.
Udało się zbudować atmosferę, teraz bardzo o to dbamy. I to chyba na tym polega, że dbamy o siebie, wiesz, i w tym momencie ta rodzinna atmosfera jest. Jakoś dzięki tej rodzinnej atmosferze, wiesz, pojawiły się wyniki sportowe, za nimi pojawili się sponsorzy.
Wygrywają medale, niektórzy przegrywają. Są łzy, jest i radość. Ale później spotykamy się znowu i mamy tam wszyscy jakieś cele, do których dążymy i powoli coraz bardziej, coraz, coraz więcej osób je osiąga. Tak jak powiedziałem, dla niektórych jest to medal na Mistrzostwach Europy. Dla innych jest to zrzucenie paru kilogramów. Dla jeszcze innych jest to poczucie, poczucie bezpieczeństwa, że jednak coś potrafię i w tej ekstremalnej sytuacji, oby się ona nigdy nie zdarzyła, mogę, mogę powalczyć o swoje życie. Ja będąc dzieckiem wychowałem się na podwórku, tak jak, jak, jak większość moich rówieśników w tamtym czasie. W tej chwili obserwuję, obserwuję, obserwuję sytuację, że no, podwórka świecą, świecą pustkami, boiska świecą pustkami, także tak naprawdę dzieci, dzieci, dzieci zamykają się przed komputerami i w wirtualnym świecie. I myślę, że to jest problem tak naprawdę.
Teraz mamy na przykład historię tych dopalaczy. I ja wydaje mi się, że jak młodzi ludzie tutaj przychodzą, wiesz, trenują, e, sporty walki stają się ich hobby. Ja będę mówił o sportach walki, bo jakby na tym się zna, prawda? Wiadomo, że oczywiście mam na myśli cały sport. E, I oni po prostu, wiesz, zakochają się w tym sporcie. E, żeby osiągać wyniki, będą musieli mieć sprawne ciało, będą musieli mieć czyste ciało, bez żadnych, wiesz, używek, alkohol, narkotyki i tak dalej. E, będą musieli być wyspani, bo nie, niewyspany zawodnik to też jakby nie osiągnie wyniku. Pojeżdżą na zawody i oni zrozumieją, że tak naprawdę niszcząc swoje ciało, do niczego nie dochodzisz w życiu.
Tutaj praktycznie rozładowujesz się po ciężkim dniu, możesz wszystko z siebie rzucić. I praktycznie tutaj jak przychodzę na tą salę, to zapominam o całym świecie. I tylko liczy się trening. Dla mnie to jest jakby taka rzeźnia mała. <laughs> Tak bym to nazwała. Ciężko się trenuje, ale przez tą atmosferę właśnie nie czuć tego bólu.
No bo nie ukrywam, no jest ciężko. Bo to nie jest tak, o, <laughs> że, że przyjdzie tutaj i nic nie robi się, a tu jest naprawdę ciężki wysiłek.
Młody człowiek, który wychodzi spod naszych rąk, to jest, mam nadzieję, człowiek dobry. Człowiek, który będzie pomagał. Zasady panują bardzo mocna i dużo jest dyscyplina.
No jest, szczególnie za spóźnienia tutaj. Trener nam kazał dwieście pompek robić za karę. No, ale tak to teraz już nikt się przynajmniej nie spóźnia.
Dokładnie, tu są, jest, jest po prostu hierarchia. No, decydują, decydują pasy. Kto jaki, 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 jaki e, posiada pas. No, chociażbym po, po taki przykład, jeżeli czekają ludzie pod prysznicem, to tak naprawdę pierwsi kąpią się ci, którzy mają najwyższe pasy, a ci, co są najmniej, na, najniższe pasy, czyli porównując do szeregowców, czekają na samym końcu. No. Ale to też jest nauka, bo nie można mieć wszystkiego, wszystkiego od razu, także do, do wszystkiego trzeba powoli, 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 powoli dochodzić.
Dzięki temu młodzi ludzie też jakby, myślę, że odnajdują się w tym wszystkim, bo oni potrzebują dyscypliny. Ja uważam, że chyba najważniejszą rzeczą w życiu, żeby przekazać młodemu człowiekowi, to jest dyscyplina, żeby on dbał o siebie, żeby on miał e, czysto posprzątaną w pokoju i wiemy, że to pomaga też w życiu. Jeżeli ktoś jest niechlujny, to raczej nie będzie miał dobrej pracy, a co za tym idzie, nie spełni swoich marzeń.
Reklama niemożliwe nie istnieje i to hasło to jest, dla mnie to jest jedna z najlepszych haseł reklamowych, a tak naprawdę nie reklamowych, bo to jest w życiu. Niemożliwe nie istnieje, jeżeli do, do, będziemy się starać, uważam, że y, może nie osiągniemy wszystkiego, ale dużo. Jeżeli chodzi o, o sztuki walki, to nie ma drogi na skróty. To nie można przyjść i powiedzieć eks, e, eksternistycznie nauczę się czegoś, tak? Nie, nie ma, nie ma szans. No, no, jeden może być większym talentem, drugi mniejszym. Ten z większym talentem yy, szybciej będzie się uczył, oczywiście, bo ma, ma, ma większą yy, sprawność fizyczną, czy w ogóle genetyczną, tak? Natomiast, że tak powiem, yy, bardzo często zdarza się, jak obserwuję, że ci, którym przychodzi łatwiej, dużo szybciej rezygnują. Także ci tak zwani talencia, takie te, te ludzie z talentem nie, bardzo, bardzo rzadko osiągają wyniki, dlatego że oni yy, robią szybko postępy, ale tak naprawdę bardzo szybko rezygnują. Jak naprawdę najlepsi są tak zwani pracusie, którzy jak, jak, ten, jak ten muł przychodzą i robią, i robią, i robią, i robią, i robią i któregoś dnia oglądają się i, i są mistrzami.